Karty to nie wyrocznia. I karty nigdy nie czytają tego, co musi się wydarzyć i koniec, kropka. Nie ma jakiegoś ogólnie spisanego planu na Twoje życie i nie ma jakiegoś takiego, że będziecie razem, nie będziecie razem, coś się wydarzy, coś się nie wydarzy. Mm-mm, mm-mm. Karty, kochanie, odczytują teraźniejszą energię, czyli czytamy karty nie po to, żeby one się sprawdzały, tylko po to, żebyś Ty sprytnie mogła sprawdzić, w jakim momencie jesteś i dokąd ten moment Cię prowadzi. To, co my widzimy, to, co widzą karty, to jest ta najbardziej prawdopodobna możliwość na linii czasu, na której Ty się w tym momencie znajdujesz. Z tym, że nikt, nikt nie może Ci zabronić zmienić stara, kurwa, zakręcić, rozumiesz? Tylko my potrzebujemy wiedzieć, okej, jakby tak wygląda przyszłość, więc ja potrzebuję zakręcić, ja potrzebuję coś zmienić. Słuchaj, albo oddajemy kontrolę kartą, gwiazdą, losowi, wszechświatowi, albo my tą kontrolę po prostu bierzemy. Tarot jest niesamowitym narzędziem do odczytu tej energii i takim, taką informacją na zasadzie hmm, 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 tutaj znowu powielam dany schemat, kurde, to się jednak znowu skończy tak samo. Czy ja naprawdę chcę, żeby to się kończyło tak samo? Bo wtedy wiecie, opcje są dwie, jeżeli my zaczniemy pracować, tylko żeby zmienić, żeby zakręcić na tej linii czasu, bardzo często trzeba, słuchajcie, wykonać taką świadomą pracę z naszym self-konceptem, z naszymi przekonaniami, bo co my widzimy w takim polu energetycznym? Twoje przekonania, twój system wierzeń, często jakiś taki lęk, pod, na przykład podświadomy albo świadomy, ale taki lęk, jakieś takie emocje, które nosisz czy dźwigasz w sobie jeszcze takie, wiesz, długo nosisz i dźwigasz te emocje w sobie i one są jeszcze na przykład nieuwolnione. I z całym tym bagażem twoim i osobą, którą na przykład pytasz, no bo ja mówię o relacjach, z całym tym bagażem ta przyszłość w tym momencie wygląda tak. Jeżeli my zaczniemy przyglądać się temu bagażowi i nagle się okaże, kurde, ja noszę bardzo dużo, jak ten głupiec, słuchajcie, kurczę, nie mam teraz, nie mam teraz tej karty, tutaj też w, kla- w klasycznym tarocie Ridera Waite'a jest taki głupiec, który trzyma, słuchajcie, na na takim kijku ten woreczek, nie? I ty musisz tak się na chwilkę, musisz, możesz, jeżeli chcesz zacząć mieć nad tym kontrolę, jeżeli chcesz świadomie manifestować, jeżeli chcesz wykorzystywać tarota jako narzędzie do odczytu tego, co się teraz dzieje, a nie wyrocznie i coś ma się stać, ja teraz tutaj założę ręce i będę czekała, aż mi po prostu życie pierdyknie na głowę, nie? Albo, rozumiesz? My bierzemy kontrolę, bo to jest Twoje życie, więc musimy się zatrzymać, zobaczyć, co ja dźwigam w tym woreczku i powiedzieć, hmm, może to zranienie, które przeżyłam piętnaście lat temu, to może ja już go nie chcę, więc może ja po prostu wrócę do tej mnie piętnaście lat temu, upraszczam bardzo, ale wrócę do tej mnie piętnaście lat temu i ukocham tą małą Karolinę, tą małą Jadwigę, tą małą